Dzień dobry Państwu, telewizja internetowa Niezależny Lublin. Witam Państwa, Ryszard Hołubowicz, pani doktor Ewa Kurek.
Dzień dobry Państwu.
Przed Państwem tradycyjny piątkowy materiał pod tytułem Kurek z głowy.
Kurek na piątek tak było.
O jejku, pomieszałem dwa tytuły. Ale to nic, to nic, no zdarza się, prawda? Kurek na piątek, przepraszam bardzo. I proszę Państwa, chciałbym, żeby ta dzisiejsza audycja była poświęcona pewnej postaci, mianowicie panu Sławomirowi Marczewskiemu. Dlaczego się tą osobą zajmiemy? To wyjaśni za moment pani doktor Ewa Kurek, ale trzeba przyznać, że sprawa jest dosyć sensacyjna. Jest to osoba, która podała do sądu Adama Michnika.
Dokładnie tak, proszę Państwa. I y, y, uczulam Państwa, dlatego że pan Sławomir Marczewski jest w tym wszystkim bardzo y, osamotniony. W poniedziałek na jego prośbę, kilka miesięcy temu, nie znam pana Marczewskiego, pierwszy raz widziałam go w poniedziałek w Sądzie Warszawskim, zadzwonił do mnie, czy stanę w sądzie. Nie znałam dokładnie sprawy, ale pan Marczewski prosił, żebym wypowiedziała się na, na temat kilku kwestii, o których za chwilę panu powiem. Otóż w szesnastym roku, dwa tysiące szesnastym, już za rządów PiSu, do pana Marczewskiego, Sławomira Marczewskiego, który politycznie to nie ma znaczenia, z kim jest związany politycznie. Mówimy w tej chwili o obywatelu Rzeczpospolitej, któremu należą się po prostu prawa takie jak wszystkim innym. Pan Marczewski bardziej jest związany z Korwinem Mikke, z, z Grzegorzem Braunem, czyli no jeszcze nie Konfederacja wtedy, ale ty, z tymi środowiskami po prostu. I w dwa tysiące szesnastym roku weszło do niego, weszło do niego rankiem A B W i szukali materiałów wybuchowych, szukali, szukali, rzekomo tam miał być jakiś magazyn właśnie materiałów wybuchowych, broni i w ogóle absolutne, skrajnie jakieś tam rzeczy. Nic nie znaleźli, no tyle tylko, że panu Marczewskiemu zarekwirowali na miesiąc telefony i, i, i komputery, a prowadził firmę, firmę więc trochę go mocno to uderzyło. I, ale co się stało?
Bez y, nawet jakiejkolwiek oceny A B W, czegokolwiek, Gazeta Wyborcza, autorem tego artykułu, artykułu jest Czuchnowski, napisała, że A B W aresztowało Sławomira Marczewskiego, terrorystę, który wysadzał gdzieś tam <laughs> pomniki U P A na, na Ukrainie i odsądzili go od czci i wiary. I szapoba, szacunek wielki dla pana Marczewskiego, że po wielu, od szesnastego roku, no minęło cztery lata, w końcu postawił przed sądem Michnika i toczy się proces przeciwko Michnikowi Czuchnowskiemu za kłamstwa, za <coughs> szkalowanie dobrego imienia pana Czuchnowskiego i za zwykłe kłamstwa, oszczerstwa. Sprawa toczy się w sądzie karnym, więc to chyba z artykułu karnego, jakiego to już Państwu nie powiem. Można to sprawdzić w internecie, jak się wpisze Sławomir Marczewski, tam będziecie Państwo mieli więcej rzeczy. Byłam zdziwiona, że żadne opozycyjne i media nie pojawiły się na tym procesie. A proszę Państwa, trzeba jednak wspomagać pana Sławomira Marczewskiego, dlatego że jeśli pozwolimy, to będą robić te, to, to wszystko z nami. Ja sama doświadczyłam już tych kłamstw oczywiście i to, o, o to byłam pytana w sądzie, więc ja osobiście doświadczyłam nieuczciwości dziennikarskiej i zwykłych oszustw. dziewięćdziesiąty ósmy rok. Lipowski, czyli Lipiński, dziennikarz z Gazety Wyborczej, chciał, ja, wtedy chodziło o Zaporczyków, ja zażądałam najpierw pisemnego zobowiązania, że te słowa moje będą autoryzowane, ale Zaporczycy żyjący wówczas, nawet siostra cioteczna Zapory, nikt nie przewidział tego, więc napisał artykuł, w którym stało, że właściwie Zaporczycy to są sklerotycy, a ja nawiedzona gdzieś tam dałam im się nabrać. Druga rzecz, no powiedziałam w sądzie to też, że w dziewięćdziesiątym pierwszym czy drugim czy trzecim roku, często to wspominam, Gazeta Wyborcza i osobiście Michnik razem z Cichym próbowali oczernić powstańców warszawskich i napisali w artykule, że powstanie warszawskie wybuchło, wybuchło tylko po to, żeby wymordować Żydów, którzy ocaleli w Warszawie. Natomiast no, nie będę już Państwu się rozwodzić nad całym y, tym procesem. To, co mnie zastanowiło i takie, jakie są moje refleksje, byłam pytana o antysemityzm. Co ma wspólnego antysemityzm z tym, że Michnik i Czuchnowski oczernili człowieka bez jakiejkolwiek podstaw. Dla przykładu, jeśli jest aresztowany jakikolwiek człowiek związany z Platformą czy, czy, czy z Gazetą Wyborczą, to się zawsze mówi, że nie, nie wolno, dopóki nie ma wyroku, to człowiek jest niewinny. A tu ta zasada wobec pana Marczewskiego nie obowiązuje. Jeśli nie obowiązuje dziś, przymkniemy oko i pozwolimy na to, żeby Gazeta Wyborcza atakowała w ten sposób pana Marczewskiego, może zaatakować nas. Sąd właściwie pytał mnie o antysemityzm, o to, o tamto. Natomiast, natomiast jak, jak teraz myślę o tym moim przesłuchaniu przed sądem, to właściwie te pytania i adwokatów, i, i były, szły w kierunku szukania oskarżeń wobec pana Marczewskiego. Sąd zapytał mnie, czy ja jestem związana z nim politycznie. Nie jestem związana. Politycznie mamy inne poglądy i to w ogóle nie ma nic do rzeczy. Natomiast nie stanęła, ja powiedziałam, że Michnik jest niedoukiem i kłamczuchem, no bo takim jest. Natomiast sąd szuka, jak gdyby, nie wiem, co, jakie znaczenie dla sądu ma to, że pan Marczewski ma, ma poglądy antysemickie. Jego sprawa, ja to powiedziałam, jeden jest antysemitą, inni mają anty, antypolskie poglądy. Co to ma do rzeczy? Meritum sprawy jest oskarżenie. W internecie, jak państwo poszukacie, to znajdziecie fragmenty przesłuchania Michnika. Michnik powiedział, że on nie ma z tą sprawą nic wspólnego, bo wtedy, kiedy Czuchnowski pisał ten artykuł oskarżający pana Sławomira Marczewskiego, to on był w Katowicach. No przecież robi z sądu i z nas wszystkich idiotów. On jest naczelnym, on odpowiada za każdy numer i co to jest za problem yy, przesłać w dzisiejszych czasach przez internet, to nie jest średniowiecze, że trzeba było konno yy, tekst zawozić yy, komuś tam do akceptacji. On odpowiada jako redaktor naczelny, odpowiada za każde słowo, które jest opublikowane w jego gazecie. Natomiast ten Czuchnowski idzie w klimaty, że pan Marczewski jest antysemitą, a to, a tamto. To co, jak jest antysemitą, to ma prawo, ma prawo bez, bez dania racji być szkalowany i opisywany jako bandzior i terrorysta. Proszę Państwa, no już zostawiam Państwu, wrzucam ten temat po to, żebyśmy stanęli murem przy panu Sławomirze Marczewskim. Powtarzam, nie interesują mnie poglądy pana Marczewskiego. Nie nosi maseczki, stoi za całą tą... To nie ma w tej chwili znaczenia. Jeśli pozwolimy, żeby Sławomir Marczewski zaskarżającego sąd zamienił go winnego czego, czymkolwiek, a do tego sądy zmierzając, żeby zarzucić mu antysemityzm i to i tamto, i wtedy uniewinnić Michnika. Naprawdę, szapoba panie jeszcze raz, panie Sławomirze Marczewski, że dopiął pan swego jako chyba pierwszy w Polsce przed sądem karnym postawił pan Michnika. I, i musimy iść tą drogą i, i, i każde kłamstwo Gazety Wyborczej w ten sposób właśnie próbować odkłamać i zniszczyć, zniszczyć po prostu, bo to jest niewyobrażalne. Czy sąd mnie pyta, czy ja uważam, że Gazeta Wyborcza jest żydowska? Nie wiem, no tam pracują, Kurski pracuje, który nie jest Żydem. A co mnie to obchodzi? Co to w ogóle ma do, do sprawy tego, że Czuchnowski i Michnik y, y, oskarżyli niewinnego człowieka i, i po prostu kłamią y, y, żywcem.
Skłamali.
To, to jest nawet sztuka dziennikarska po prostu y, dla mnie niewyobrażalna. Jak można siąść i napisać, że człowiek rozwalał jakieś tam pomniki na Ukrainie, a A B W, no, A B W może się pomyliło, no, może były jakieś donosy i musieli sprawdzić. Natomiast pisać, że o nic nie jest człowiek oskarżony i zarzucać mu największe, no, no, no po prostu zbrodnie, bo przecież terroryzm jest zbrodnią. Także, proszę Państwa, naprawdę miejmy na uwadze i jak będzie następna sprawa pana Czuchnowskiego przeciwko Michnikowi, to apeluję do mediów niezależnych i do, i do indywidualnych osób, że stanę, musimy stanąć jednak przy panu Marczewskim, bo gramy o, o, o sprawę nas wszystkich. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani doktor. Będziemy niewątpliwie tą sprawę śledzili. Ze swojej strony oczywiście na zakończenie programu moja prośba. Kawałek numeru konta widać tu z tyłu. Cały numer konta znajdziecie Państwo w pierwszym komentarzu do tej audycji. Ja bardzo proszę o wpłaty, bo dzięki Waszym wpłatom wolny głos może docierać do Państwa domów. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia w innych programach telewizji internetowej Niezależny Lublin. Dziękuję Państwu.